Ewa Tyszko, witam Państwa w Punkcie Widzenia. Już jutro, pierwszego listopada, czas refleksji, ale dla wielu też czas bardzo trudny, bo czas świeżej żałoby. Jak sobie z tym radzić? O tym rozmawiam z naszym gościem, Bożysława Jaworska-Posiła, psycholożka i jednocześnie osoba, która specjalizuje się właśnie we wspomaganiu osób w takiej świeżej żałobie.
Dzień dobry.
Kiedyś był taki prosty sygnał w postaci czarnego stroju. Było wiadomo, że taka osoba jest pod, powiedzmy pewną ochroną. Dziś moda spowodowała, że już takich sygnałów chyba nie ma.
Mhm. No ja widzę w tym i plusy, i minusy, bo z jednej strony faktycznie jest taka presja na osoby w żałobie, na osoby, które coś lub kogoś straciły, żeby szybko wrócić do funkcjonowania, żeby szybko się ogarnąć. Czasami też słyszą to od rodziny, która trochę się martwi, a trochę jest to taki wymóg kulturowy, żebyśmy za bardzo nie byli zbyt długo smutni. Więc pod tym względem jest to niedobre, bo tego sygnału nie ma i faktycznie często taki komunikat, możesz zadbać o siebie, podążaj za swoimi potrzebami, nie musisz teraz robić wszystkiego, jest ważny dla osób, które kogoś utraciły, ale z drugiej strony jest też taka wolność, czyli od nas zależy, czy i jak pokazujemy swoją stratę, swoje cierpienie i, i swoją żałobę.
Czy taki pierwszego listopada dla osób, które nie przeżyły jeszcze tego cyklu roku od odejścia bliskiej osoby, czy jest trudnym dniem?
Mhm. Myślę, że to jest bardzo indywidualnie się różni. Na pewno może być trudnym dniem i dla wielu osób jest. Stąd fundacja, gdzie jestem wolontariuszką, uruchomiła w weekend, normalnie w weekend nie pracujemy, telefon wsparcia dla osób w żałobie. Mogę podać numer? To jest osiemset sto osiem sto osiem.
Proszę bardzo.
I faktycznie spodziewamy się tych telefonów więcej. Jest tak, że każdy, że, że pierwsze święto, kolejne, rocznica, y, urodziny, Dzień Matki, Boże Narodzenie jest trudne, więc faktycznie zamknięcie tego cyklu pierwszych świąt może być jakoś tam przełomowe, może, może zamknąć ten cykl, ale dla niektórych jest inaczej, że właśnie po tym roku, kiedy właśnie te wszystkie święta y, i trudne rocznice y, się przeżyło, jest tak samo albo gorzej. Jest to taka czasem złudna nadzieja, że po roku akurat będzie poprawa.
Jak w takim razie wspierać, jeżeli mamy wśród, wśród bliskich osób, takie, które wiemy, że przeżywają ciężko to odejście osoby bliskiej, jakiego możemy udzielić wsparcia?
Mhm. Mhm. No właśnie, bo też tak usłyszałam swoje słowa, że może troszkę przestraszyłam, że to musi być takie trudne. Bywa bardzo po prostu różnie i bardzo dużo zależy od, od naturalnego wsparcia. Jest taki efekt nawet, że weryfikuje się ta lista naturalnego wsparcia, taki nawet paradoks, że nie zawsze te osoby najbliższe udzielają tego wsparcia, a czasem zupełnie niespodziewane nowe osoby. No, ja bym powiedziała, że najważniejsze tutaj jest takie określenie jak towarzyszenie i podążanie, tak? Że, że to ta osoba y, właściwie powinna być naszym przewodnikiem i pokazać nam, w jaki sposób y, jej pomóc. I najlepiej, żebyśmy o to sami zapytali i nie, nie, nie czekali, aż ona sama nam to powie, bo ona może nawet nie, nie mieć siły, nie, nie chcieć nas obarczać. Może być wiele powodów, dla, której, dla których osoba w kryzysie nie powie nam tego, więc lepiej zapytajmy. A w tym pierwszym, trudnym, najtrudniejszym y, okresie ważne, żebyśmy po prostu też o nią zadbali pod względem takich podstawowych potrzeb, żebyśmy się zapytali, czy jadła, czy spała, żebyśmy odciążyli ją z codziennych obowiązków, żebyśmy dali jej po prostu też tę przestrzeń na, na przeżywanie y, trudnego czasu.
Nie wiem, na ile w Polsce już dojrzeliśmy do tego, żeby sięgać po profesjonalną pomoc. Ona nie zawsze też jest bardzo łatwo dostępna, ale jeżeli wśród naszych widzów są teraz osoby, które właśnie mówią tak, mnie to dotyczy, ja sobie nie radzę, gdzie mhm.
Mhm.
szukać pomocy?
To znaczy jeszcze wspomnę, że żałoba nie jest zaburzeniem, jest procesem naturalnym i większość z nas powinna, korzystając ze wsparcia naturalnego, dojść do, do zdrowia. Natomiast jeśli sobie nie dajemy rady, no to tutaj mamy bardzo szeroki arsenał już obecnie y, pomocy. Gdzieś tam na końcu też pewnie jest pomoca, pomoc psychiatryczna i leki, ale najlepszym lekarstwem jest oczywiście drugi człowiek i między innymi grupy wsparcia. Ja właśnie jestem w trakcie tworzenia takiej grupy. Mam głębokie przekonanie, że to jest bardzo dobra formuła, ponieważ osoby mogą, po prostu mają przestrzeń na, na wyrażenie swoich emocji i przeżycie z innymi tego doświadczenia, ale zupełnie czasem inaczej przeżywanego, więc to jest bardzo dobry sposób, żeby troszkę przejrzeć się, porównać, ale też dostać wsparcie od innych, którzy no możemy, możemy domyślać się, że będą bardziej nas rozumieć niż nawet inne bliskie osoby.
W podobnej sytuacji będącymi. W takim razie jak dołączyć do grupy, bo wiem, że ona teraz jest w trakcie tworzenia, rozumiem, że jest to grupa dla osób dorosłych.
Mhm. Jest to grupa dla osób dorosłych. Oczywiście dzieci przeżywają żałobę inaczej w ogóle i wymagają troszkę innego wsparcia i tu też od razu skorzystam z okazji, uwrażliwię na to, że dzieci przeżywają też żałobę, są często pomijane w tym procesie i, i często potrzebują pomocy dorosłych. To znaczy jest kilka takich grup w Łodzi, z tego się, co się orientuję też, są takie grupy, natomiast jest ich niewiele. Ja prowadzę jedną z nich, prowadzę obecnie nabór do jednej z nich, także można się po prostu do mnie zgłosić.
To podajmy nazwę, bo grupa ma swoją nazwę.
Prześwit, natomiast raczej myślę, że da się ją znaleźć po moim imieniu i nazwisku. Bożysława Jaworska-Posiła.
Czy jest taki moment, kiedy ludzie czują taki, nie wiem, oddech albo taki przełom? Tak, już się ten etap zakończył, idę krok dalej.
Mm.
Czy są też takie osoby, które przez lata będą jednak żyć w żałobie?
Mm. Mm. Myślę, że niektóra, niektóre rodzaje żałoby w ogóle nigdy się nie kończą. Zostają po prostu w nas, zostaje takie miejsce na smutek i na tęsknotę, ale oprócz tego możemy żyć normalnym życiem i właśnie um, takiego podejścia y, trochę u, uczymy naszych podopiecznych, naszych y, klientów, y, że nie muszą jakby poświęcać się w, ca- w całości temu, te, te, tej żałobie, że mogą czasem wziąć oddech właśnie i odpoczynek. I żałoba bywa też opisywana jako taka oscylacja pomiędzy fazami smutku i zatapiania się w tej tęsknocie i wynurzania i życia już w tym normalnym życiu. Ale to te wahania będą się po, po, y, powtarzać. To nie będzie tak, że w pewnym momencie weźmiemy ten oddech i już wszystko będzie dobrze.
Pamiętajmy o zmarłych, ale dajmy sobie prawo do przeżycia żałoby.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Bożysława Jaworska-Posiła była Państwa i moim gościem. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.